Słuchajcie, stało się. Jakby to powiedzieć, nie mam za bardzo dzisiaj czasu na nagrywanie. Dlatego dzisiaj macie awaryjny film. Ale jaki awaryjny film, to naprawdę się tego nie spodziewacie. Poppy Playtime. Kiedyś już lądowało na moim kanale. Kiedyś już był z tego odcinek. Ale speedrunu nigdy nie robiliśmy. Słuchajcie, w ogóle ten film jest archiwalny, znalazłem go na dysku.
Trudno. Robimy oczywiście skip. I słuchajcie, co? Gramy, tak? Gramy. Dobra. Pierwsze, co tutaj trzeba było zrobić, to zielony, różowy, żółty, czerwony. I słuchajcie, speedruna robimy, nie? Speedruna. Zielony, różowy, czerwony, żółty. Tak. Nie, nie. Zielony, różowy, żółty, żółty, czerwony. Dobra, mamy. Teraz tylko grabpak. Nie, nie, nie trzeba. Najpierw wziąć kasetę, co sobie od razu pominiemy jak najszybciej. Mamy grabpak. Okej. My już oczywiście wiemy, jak to wszystko działa, więc natychmiast pójdziemy sobie tutaj. I słuchajcie, minuta, a my już jesteśmy tutaj u Huggy'ego, prawda? Siema bro, co tam u ciebie? Dobra, a więc... Czy ty tutaj już masz klucz? Bo zauważyłem, że w poprzednim... O, dokładnie. Że w poprzednim odcinku byłem tak głupi, że nie zauważyłem wam powiem klucza. I to jest w power. I teraz biegniemy sobie... Gdzie to było? Tylko tutaj. Dobra, teraz tutaj i tutaj mamy prąd, więc możemy w sumie już wyjść, nie? Na to wychodzi. Mamy prąd, więc teraz idziemy bodajże tutaj. I słuchajcie, no robimy speedrun, nie? 2 minuty gramy. Oczywiście jest tutaj nasza łapka Huggy'ego. Ale go tutaj nie ma, spokojnie. Tak wam troszeczkę... Słuchajcie, grałem drugi raz w Poppy Playtime, więc nie będzie taki fajny, jakiś świetny speedrun. Tylko taki, wiecie, normalny, tak to nazwijmy.
Dobra, lecimy tutaj, teraz lecimy do kolejnego, do kolejnych tych bloków, czyli to. Bo nie wiem, czy pamiętacie, co ja tutaj ostatnio robiłem, bo może to wyciąłem, najpewniej to wyciąłem. Tutaj chyba nic nie było z tego, co mi się kojarzy, więc idziemy dalej i gdzieś tutaj powinien być kolejny kloc. Tylko gdzie on był teraz takie... Tutaj mamy kasetę, ale to też nic ważnego. No dobra. Gdzie była cała reszta klocków? To jest pytanie. To jest bardzo ważne pytanie. I tutaj mamy już kolejnego i czerwony też gdzieś tutaj był, z tego co mi się kojarzy. No właśnie, oto jest pytanie, gdzie był czerwony. Tak w ogóle to tutaj mamy Hagiego. Siema, ale to nie jest teraz ważne. Gdzieś tutaj, kurczę, powinno to być. Tylko wam powiem, nie wiem właśnie gdzie. I poczekajcie chwilkę. To będzie teraz nie będzie się liczyć do czasu speedrunu. Świetnie, bo ja w tym ekranie, słuchajcie, po prostu nic nie widzę, więc no musiałem coś takiego zrobić. I zaczynamy, dobra. Teraz gdzie był ostatni klocek, to jest naprawdę świetne pytanie, ale ja po prostu, kurczę, nie mam pojęcia, gdzie on jest. Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Fajnie, słuchajcie, to się nie zaliczy też. Okej, jakoś się udało. No i słuchajcie, jest problem. Ale on był bodajże...
O, tutaj też powinien być, słuchajcie, blok. Więc trochę nie ciekawie nas tutaj porobili. Słuchajcie. Okej, tego się nie spodziewałem. I w ogóle tutaj nie było... A nie, tutaj był już jakiś kloc. Czyli znów zielonego nie mamy. Aha. To ja myślałem, że... Okej, czyli zielonego my nie mamy. Jeżeli nie zmieniają miejsc swojego odradzania te bloki, to zielony powinien być tu. W ogóle tutaj powinny być te bloki, chyba. Słuchajcie, no wam powiem, nie wiem, bo to... Gdzie jest zielony klocek? Ostatnio też mieliśmy z tym. W ogóle zauważyłem, że jak my go tutaj zauważyliśmy, to Huggy zniknął, nie? O, troszeczkę oświetlenia dostaniecie.
Słuchajcie, to jest to miejsce, gdzie się ostatnio wyłożyłem, ale teraz, słuchajcie, na spokojnie. Czyli idziemy sobie tutaj tędy, tędy i tędy. I proszę bardzo. A pamiętacie ostatnio, ile się z tym męczyliśmy? Długo, nie? Teraz bez problemu powinniśmy dotrzeć tam, gdzie była ta zabawkodajnia, tak to nazwijmy. Bo jak inaczej byśmy mogli to nazwać. Dobra, to niech nam sobie jedzie, a ja ogólnie mam taką fajną koszulkę z offline. No internet znaczy. Okej, co my tutaj mieliśmy zrobić? Ktoś przypomni? Aha, dobra, zaczepiłem się. I włączamy w sumie prąd. Nie, nie włączamy prądu, to tutaj trzeba było iść na górę, tak? To była ta misja, że tutaj trzeba było dużo główkować. Ale słuchajcie, mamy 10 minut, ja już mam prawie grę całą skończoną. A pamiętacie, ile ostatnio się męczyłem z tym, nie? Trzeba to inaczej ogarnąć. Bierzemy to tutaj. Bierzemy... Albo inaczej, słuchajcie, jeszcze inaczej zróbmy. Tędy owszem pójdziemy. Nie. A teraz po prostu... No, też ledwo prawie bym wypadł, czego bym nie chciał.
Ech, nie pytajcie, co mi się tutaj otworzyło. Dobra, teraz jak już mamy prąd, to oczywiście tutaj, najpierw tutaj. Okej, i teraz czekamy na zabawkę i niestety tego procesu no nie da się, kurczę, przyspieszyć, szkoda. Bardzo szkoda, bo łatwiej by było. Jeszcze zobaczymy, ile nam tutaj potrwa to z Huggy. Nie chciałem nagrać w ogóle co innego, chciałem nagrać różne sprawdzanie bugów, błędów, różne rzeczy chciałem nagrywać, ale no się okazało, że za bardzo nie mam jak, bo to trzeba sobie wszystko przygotować, a stwierdziłem, że speedrun no można zrobić no 13 minut, czy mniej, nawet 12, bo tamto po prostu był, wiecie, głupi błąd. W porównaniu do tego, co jak ostatnio nam poszło 40 minut, no to jest kurczę różnica, nie? Jak ja tutaj długo to robiłem. Czyli mamy już tą zabawkę w tym. Tak w ogóle to tu na nas się patrzy. Nieważne, gdzie my pójdziemy, po pierwsze to się patrzy na nas. Po drugie, tutaj jak są lasery, się świecą oczy i już mam parę punktów do takiego odcinka. Dobra, przygotujmy się. Siemasz, Marcin, on miał na imię Marcin. Standardowo, słuchajcie, wchodzimy i tutaj w miarę drogę pamiętam, więc nie powinno być chyba większego problemu. Ale nie wiem, zobaczymy, bo ja tak pamiętam, nie pamiętam wam powiem, wiecie, ciężko trochę. Mam takie tutaj w bok.
Dobra. I Marcin, poleciałeś, poleciałeś, widzisz, Marcin. Mogłeś nie skakać, to byś nie poleciał, Marcin, ale my lecimy dalej, nie, bo kurczę, to jest speedrun przecież. No 40 minut, słuchajcie, a 15 to jest gruba różnica, nie? Ale wam powiem tak, to ta gra się wydaje nawet łatwo jakieś powiadomienie dostałem, ale to już nieważne. I standardowo teraz idziemy i to już, słuchajcie, jest koniec, nie? Słuchajcie, tutaj mamy ten bardzo creepy korytarz, serio, to jest creepy dosyć. I tutaj otwieramy skrzynkę Poppy. A jeśli nie widzieliście takiego zwykłego mojego gameplaya, to radzę, bo tutaj to jest, wiecie, wszystko pomijane, wszystkie kasety i w ogóle wszystko, nie? Panie i panowie, 15 minut, nie? Kwadrans. Jeden kwadrans i udało nam się wygrać całą grę. Ja w ogóle nie czuję się, jakbym grał, nie? To w ogóle są inne emocje, jak się gra właśnie... Jak się gra tak, a jak się gra takiego speedruna, a jak się gra normalnie, nie? Ale słuchajcie, my już kończymy rozgrywkę. Wiem, że króciutki odcinek, ale czy ja wiem, według mnie naprawdę fajnie, bo kurczę, no takiego krótkiego odcinka ja dawno nie robiłem. Ale myślę, że jeszcze jakieś takie zrobimy coś typu jakieś inne odcinki z Poppy Playtime. Jak na razie najbliższy odcinek, szykujcie się na Poppy Playtime, owszem, ale na wersję w Robloxie, bo owszem, taki odcinek nagram. Nara.